I mamy całą czwórkę w maszynie. Jest sygnał do startu i konie ruszyły. Ładnie złapała start Eulerta. Eulerta, ona poprowadziła, ale już jest trzecia w tej chwili, bo prowadzi Duszmanka. Duszmanka, y, mają do celownika jeszcze około tysiąc sześćset metrów. Duszmanka na pierwszej pozycji galopuje, y, na drugiej Perla i na trzeciej Eulerta razem z Melanią, która w tej chwili ją wyprzedziła i jest trzecia, czwarta Eulerta. tysiąc czterysta metrów do celownika, Duszmanka, Perla, Melania, Eulerta. Tutaj się na razie nic nie zmienia. Duszmanka nadaje tempo do celownika, pozostało jeszcze klaczom około tysiąc dwieście metrów. Cały czas na pierwszej pozycji Duszmanka, na drugiej Perla, na trzeciej Melania, czwarta Eulerta, ale to wszystko mniej więcej razem, nie ma tam odległości między klaczami jeszcze jakichś znaczących. tysiąc metrów do celownika, wchodzą w zakręt, Duszmanka, Perla, Melania, Eulerta. Nic się nie zmienia. Duszmanka, blisko niej Perla, trzecia Melania, czwarta Eulerta. Już są w połowie zakrętu. Cały czas Duszmanka podtrzymuje to tempo niezłe. Duszmanka, Perla, Melania, Eulerta już idąca w posyle. Przed wyjściem na prostą, bez zmian pozycji, Duszmanka przed Perlą. Duszmanka, Perla, Melania, Eulerta. Do celownika około pięćset metrów jeszcze pozostało. Duszmanka, Perla, Duszmanka, Perla, te dwie klacze. Atakuje Perla Duszmankę i próbuje wyprzedzić na razie te konie. Duszmanka, Perla, no te dwie klacze walczące o zwycięstwo się oddalają od pozostałej pary. Duszmanka broni się dzielnie, atakuje ją Perla. sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Duszmanka, Perla, Duszmanka, Perla, no Duszmanka się obroniła i ona dotrze do celownika na pierwszej pozycji. Druga Perla, trzecia Melania i czwarta Eulerta.